Dzień dobry, witam serdecznie widzów telewizji Słowianin. Dzisiaj w urzędzie, a jak w urzędzie, no to oczywiście wieści z urzędu. Z nami prezydent Świnoujścia Joanna Agatowska. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani prezydent, no w zasadzie jesteśmy po wakacjach, a to oznacza, że jest konstruowany budżet na przyszły rok, czyli na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Jakie są priorytety, a na co zabraknie pieniędzy?
No w urzędzie w zasadzie to wakacji nie ma. Są oczywiście okresy urlopowe pracowników, którzy szczęśliwie powracali z tego odpoczynku. Natomiast my już pracujemy faktycznie nad przygotowaniem się do budżetu, analizujemy to, jak do, zostały wykonane wydatki w roku mijającym. E, oczywiście analizujemy też problemy, z jakimi się borykamy, bo ten główny to nie tylko, to nie jest brak pieniędzy, bo tutaj sobie radzimy. Głównym problemem są dzisiaj braki kadrowe, a, a więc też tempo realizacji pewnych przedsięwzięć, które jest no, dalekie od naszych oczekiwań. I tutaj głównie dzisiaj przyjmując plan budżetowy na przyszły rok, spełniając oczekiwania mieszkańców, państwa radnych, również nasze oczekiwania, które my jako zarząd mamy, właśnie w, w, w kategoriach tych priorytetów, no musimy mierzyć zamiary na siły, którymi jesteśmy w stanie zadysponować, tak żeby wykazać się później realizacją tych przedsięwzięć. Jeśli chodzi o te priorytety, które sobie stawiamy, no to sytuacja bieżąca, w jakiej się znajdujemy, a więc chociażby stan bezpieczeństwa i konieczność dostosowania się do tego zewnętrznego otoczenia, a więc nadanie priorytetu ustawie o ochronie ludności, o ochronie ludności, obronie cywilnej, jak również przygotowywanie się tutaj do dokonywania niezbędnych zakupów w tym zakresie, będzie na pewno jednym z tych ważniejszych elementów, który podejdzie troszeczkę do góry. Kwestia również cyfryzacji urzędu, tak żeby mieć, czyli aplikacja, którą przygotowujemy, tak żeby mieć bezpośredni kontakt z mieszkańcami na wypadek różnego rodzaju konieczności wydawanych komunikatów. Kwestia inwestycji, ta, która toczy się od początku również naszej kadencji, aktualizacja dokumentacji przy remontach na przykład ulic. To również jest ten ważny element, który dzisiaj jest priorytetowy. No i sprawy społeczne, tak? Te sprawy społeczne, które są dla mnie osobiście bardzo ważne, a więc rozmawiamy dzisiaj o ochronie zdrowia, o rozbudowie również infrastru- istniejącej infrastruktury w obszarze zakładu opieki długoterminowej, co już się dzieje, bo tam następuje adaptacja dwóch...
To zaraz o tym wszystkim, Pani Prezydent, sobie porozmawiamy.
Aha, okej, dobrze. <laughs>
Ja chciałbym na moment zatrzymać się do o obrony cywilnej, bo wiem, że były takie spotkania z wojewodą zachodniopomorskim, panem Rudawskim. To znaczy, rozumiem, że będzie przełożenie akcentu na więcej inwestycji związanych z obronnością, jakieś zakupy miasto Świnoujście szczególnie będzie realizowało w przyszłorocznym roku?
Tak, miasto, miasto złożyło wniosek dotyczący pozyskania środków z funduszy obronnościowych, te, o których nie będę ich przybliżała, bo wszyscy o nich słyszymy każdego dnia praktycznie dzisiaj w ogólnopolskich mediach.
W, przyszło, w przyszłorocznym budżecie, przepraszam.
I no, nadajemy temu też priorytet, ponieważ środki te na dzień dzisiejszy są do wykorzystania tylko do końca tego roku. Jeszcze tutaj umów podpisanych nie ma, ponieważ są w ocenie weryfikacyjnej na poziomie wojewody. Natomiast bez względu na to, czy będą i, i jaki będzie też tryb zamawiania tych wszystkich rzeczy, mówimy tutaj o agregatach, mówimy tutaj o beczkowozach, mówimy tutaj o zaopatrzeniu na wypadek jakichkolwiek działań niepożądanych, które mogłyby się tutaj odbywać, no to my chcemy też tego, do tego być również finansowo przygotowani. No ale też bezpieczeństwo oczywiście w, rozumiane w, w kategoriach bezpieczeństwa promów, bezpieczeństwa komunikacji publicznej. To są wszystko te, te działania, które na wypadek jakichkolwiek zdarzeń, nie tylko związanych dzisiaj z poczuciem naszego bezpieczeństwa, tego, o którym słyszymy w, w telewizjach, ale poczuciem bezpieczeństwa przeciwpowodziowego, bezpieczeństwa na wypadek wypadku na przykład, tak jak w, w sytuacji naszego miasta, tak, potencjalnych kolizji, które mogą się zdarzyć na przykład w tunelu. My musimy do tych rzeczy po prostu być przygotowani i nadgonić te braki, które zin- zinwentaryzowaliśmy, że występują.
W ubiegłym tygodniu wzięła Pani udział w spotkaniu dotyczącym rozbudowy szpitala albo zmiany generalnie w funkcjonowaniu szpitala. Na czym miałyby polegać te zmiany i na, na czym miałaby polegać ta, ta przebudowa?
O potrzebie pewnej reorganizacji takiej funkcjonalno-użytkowej szpitala mówi się od dłuższego czasu. Tak? Został, przypomnę, wykonany audyt, który również był prezentowany Państwu radnym, dotyczący wykorzystania potencjału szpitala i wiemy dzisiaj, że jest tam sporo jeszcze do zrobienia, jeśli chodzi o wykorzystanie poszczególnych oddziałów, ale tutaj jesteśmy uzależnieni głównie od sytuacji płatnika. Płatnikiem jest Narodowy Fundusz Zdrowia i wszystkie te usługi medyczne, które są świadczone w naszym szpitalu, No, podlegają głównie kontraktowaniu właśnie z Narodowym Funduszem Zdrowia. Cieszymy się bardzo, że szpitalowi udało się pozyskać kontrakt na bezpłatne, na bezpłatne usługi okulistyczne. Wykonany gabinet, zakupiony sprzęt, pozyskanie tutaj pana doktora Kiełbasy, fantastycznego specjalisty z obszaru okulistyki w naszym mieście. Plus teraz jeszcze właśnie ten kontrakt z Narodowego Funduszu Zdrowia, co pozwala na bezpłatne korzystanie zarówno przez dzieci, jak i przez dorosłych z usług szpitala. No podnosi właśnie tą ofertę medyczną dla mieszkańców Świnoujścia. I to jest ten kierunek, który chcemy kontynuować. Natomiast wymaga, wymaga, mówiliśmy też o tym, szpital wymaga pewnej przebudowy, reorganizacji funkcjonalnej też tego szpitala. Wcześniej zaprezentowana koncepcja jeszcze w poprzedniej kadencji, ona opierała, opiewała na kwotę ponad stu siedemdziesięciu milionów złotych i tak naprawdę no, była nieakceptowalna, tak, pod względem zarówno kosztów, jak i również e, oceny tego audytu, że na te proponowane wówczas funkcje, krótko mówiąc, nasz szpital nigdy nie dostałby kontraktu z Narodowego Funduszu Zdrowia.
To znaczy, że generowałby jeszcze większą stratę.
Ta Tak, no generowałby dużo większe straty. Dzisiaj ta strata to jest kwota około dziewięciu milionów złotych, ta prognozowana wynosiłaby nawet dwadzieścia kilka milionów złotych, więc no na to absolutnie nie możemy sobie pozwolić. Dlatego też zapadła decyzja, żeby dokonać rozpoznania takiej reorganizacji szpitala, żeby zoptymalizować możliwości rozwoju usług medycznych w tym, w tym obiekcie, jak również oczywiście dopasować go do możliwości ekonomicznych spółki, ale również miasta, tak? No i właśnie w minionym tygodniu zostało zarządowi zaprezentowane przez prezes szpitala i, i współpracowników, również przez pana architekta, który tym obszarem się zajął, i przedstawiono koncepcję takiego czteroetapowego rozbudowania szpitala w takich zakresach, które byłyby optymalnie do wykorzystania. Zadaliśmy jeszcze pytania dotyczące pewnych możliwości poprzesuwania pewnych funkcji wewnątrz szpitala, dlatego jeszcze nie chciałabym mówić o, o ostatecznych rozstrzygnięciach. Tutaj zarówno Rada Nadzorcza, jak i my będziemy jeszcze przepracowywali ten temat i tą ostateczną koncepcję do dyskusji poddamy oczywiście w pierwszej kolejności radnym naszego miasta, ale również środowisku medycznemu, które pracuje w szpitalu, ponieważ zarówno szpital miejski, jak i zakład opieki długoterminowej, one muszą być przygotowane na wypełnienie tą funkcjonalnością polityki społecznej naszego miasta. A ta polityka społeczna jest, tak jak już wspomniałam, bardzo ważna, ponieważ mamy społeczeństwo starzejące się, mamy społeczeństwo, które jest dzisiaj też dotykane różnego rodzaju chorobami cywilizacyjnymi i oprócz tej sfery, którą Narodowy Fundusz Zdrowia i Ministerstwo Zdrowia będzie kreowało, mówimy o polityce, na którą tak naprawdę mamy mniejszy wpływ, to moim marzeniem i mojego środowiska jest to, żebyśmy stworzyli taki spójny system też opieki tutaj nad mieszkańcami w zakresie ochrony pewnych interesów osób na pewno z, na, pew-, na przykład z niepełnosprawnościami intelektualnymi, osób z niepełnosprawnościami, czyli rozwoju też usług rehabilitacyjnych niezawieszony na kontraktach, które otrzymuje Uzdrowisko Świnoujście, ale też stworzeniu swojej bazy do tego, do tego tytułu. I to czy w ZODzie, który też będzie podlegał przebudowie, czy w szpitalu, chcielibyśmy po prostu wszystko umiejscowić.
No właśnie,
Temat trudny, bardzo trudny, wymagający takiego koncepcyjnego też, też przepracowywania, również w obszarze polityki, takiej szeroko rozumianej. Ale to jest teraz dobry moment, żeby o tym zacząć rozmawiać, bo przypomnę tylko, że głównym celem na przyszły rok samorządu świnoujskiego to jest przygotowanie strategii rozwoju miasta na lata dwa tysiące, do, do roku dwa tysiące pięćdziesiątego, ale również planów ogólnych.
powiedziała Pani o rozbudowie zakładu opieki długoterminowej, no to przypom- przypomnijmy, bo to jest nowy budynek. I na czym miałaby polegać ta rozbudowa, bo rozumiem, że, że zwyczajnie brakuje tam łóżek dla pacjentów.
No tak, okazało się po czterech latach funkcjonowania Zakładu Opieki Długoterminowej Fregata w nowej lokalizacji, czyli przypomnę dla tym, tym którzy nie pamiętają, kiedyś był zlokalizowany przy ulicy Żeromskiego, tam było trzydzieści chyba dwa miejsca, później został przeniesiony sporym wysiłkiem tutaj też samorządu, bo ta inwestycja kosztowała, z tego co pamiętam, miasto około trzydziestu chyba pięciu milionów złotych, z czego jakąś część środków otrzymaliśmy z, z, z rządu. Więc w, mo- w mojej, naszej ocenie wówczas były środki na to, żeby zaplanować, zaprojektować większy budynek, który już właśnie prognozą obejmowałby również te tematy związane właśnie ze starzeniem się społeczeństwa, z koniecznością no, zaopiekowania się mieszkańcami, ale również no, dostosowania się do przepisów, które mówią o tym, że tego typu obiekt musi być również otwarty na też osoby z zewnątrz, bo tak tego wymaga też płatnik. I dzisiaj sytuację mamy taką, że w tej bryle, która została wybudowana, Wysiłkiem dużym pani prezes Małgorzaty Szewczuk i personelu mamy dzisiaj sto łóżek, tak, z czego osiemdziesiąt jest objętych kontraktem Narodowego Funduszu Zdrowia. Natomiast widzimy też, że te potrzeby są progresywne i że kolejka osób oczekujących na przyjęcie do zakładu wydłuża się. Ona dzisiaj nawet już może wynosić około dwóch lat. Jest to bardzo niepokojący sygnał, który uwzględniamy w naszych planach, stąd też zapadła decyzja wspólnie z radnymi, że przeznaczamy kwotę dwóch milionów złotych na przebudowę dwóch pięter, które, no powiem tak, w poprzednim projekcie zostały chyba nie do końca w sposób przemyślany wykorzystane, bo zlokalizowano tam infrastrukturę techniczną i administrację w no, takich przegabarytowanych, powiedziałabym delikatnie, pomieszczeniach. Pani prezes zaproponowała we współpracy z pracownikami relokację pewnych funkcji i te piętra zostaną przeznaczone, krótko mówiąc, na dodatkowy oddział. I tutaj podjęte są starania, aby oddział takiej opieki paliatywnej również w tym zakładzie opieki długoterminowej się pojawił, ponieważ jak wiemy, duża część naszych mieszkańców no, wymaga już takiej opieki właśnie paliatywnej. Chcielibyśmy, żeby w godnych warunkach te usługi też były tutaj u nas świadczone. Ale to jest tylko pierwszy element jak gdyby przebudowy tutaj Zakładu Opieki Długoterminowej przy ulicy Bydgoskiej, ponieważ równolegle będziemy planowali, projektowali rozbudowę tego budynku o to skrzydło, które powinno było być wybudowane w naszej ocenie od razu. No, dzisiaj ten wysiłek podejmujemy i to będzie w, w przyszłym roku prawdopodobnie przedmiotem przeznaczenia dodatkowych środków finansowych z budżetu miasta na rozwój tego ośrodka.
Czy jest szansa, że ta kolejka oczekujących skróci się? Porozmawiajmy teraz o inwestycjach drogowych, tych przyszłorocznych, ale nie tylko przyszłorocznych, bo jest plan taki bardzo ambitny na kilka lat do przodu naprawy, remontów ulic i chodników w mieście. W ubiegłym tygodniu radni mogli zobaczyć taki, taki program w specjalnym programie komputerowym, jak wygląda, jak wygląda planowanie inwestycji tych drogowych. No to zdradźmy naszym, naszym telewidzom, które ulice w pierwszej kolejności zostaną poddane naprawie.
Znaczy może powiem tak, zacznę od końca, czyli szykujemy się w tym roku, no czekaliśmy na to, żeby minął, krótko mówiąc, ten intensywny sezon wakacyjny, który bardzo mocno eksploatuje tutaj nasz układ komunikacyjny w mieście. Natomiast tutaj wydziały będące pod nadzorem pana prezydenta Mazepy przygotowują się do realizacji wymiany nawierzchni na ulicy jedenastego listopada. I to będzie duże przedsięwzięcie i organizacyjne, logistyczne i, i też inwestycyjne.
Na odcinku od Lidla do skrzyżowania z ulicą Grunwaldzką i, i Karsiborską zostanie całość nawierzchni sfrezowana i tam zostanie położona nowa nakładka, ponieważ um, fachowcy lepsi ode mnie, <laughs> ja jestem tylko użytkownikiem drogi jako kierowca, stwierdzili, że tamta nawierzchnia jest w najgorszym stanie i my też chcemy przy okazji podnieść studzienki tutaj we współpracy z Zakładem Wodociągów i Kanalizacji i też tutaj ten obszar właśnie zmodernizować. Ale również w tym czasie tego minionego roku trwały aktualizacje projektów, które były przygotowywane w okresach wcześniejszych, to były lata dwa tysiące szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty. W ocenie pracowników Wydziału Inwestycji Miejskich wymagały one zaktualizowania, ponieważ zmieniały się różne parametry. I tutaj również już wykaz tych ulic został też wstępnie radnym właśnie na spotkaniu, o którym pan redaktor mówi, zaprezentowany. Ale pokazaliśmy też bardzo ciekawe narzędzie, które znajduje się w urzędzie. Nie było do końca chyba wykorzystywane we wcześniejszych latach. I mówię to jako radna, ponieważ mieliśmy, była radna, mieliśmy wcześniej takie przeświadczenie, że trochę w taki sposób przypadkowy czy uznaniowy niektóre remonty ulic były wykonywane. Więc podjęliśmy decyzję, żeby przygotować w pełni transparentny program polityki takiej remontowej właśnie dróg lokalnych w naszym mieście, który będzie na podstawie tego programu, który określa wszystkie parametry techniczne podlegające ocenie instytucji nadzorujących stan techniczny dróg, po prostu rekomendował do określonej realizacji. To było drugie spotkanie, które się odbyło tydzień temu z państwem radnymi. Ubolewam, że nie wszyscy radni uczestniczyli też w tym, w tym spotkaniu. Pierwsze spotkanie odbyło się przed wakacjami. Też prezentowaliśmy tutaj założenia do tego programu. Radni teraz mają możliwość zgłaszania swoich uwag, swoich wniosków do dokumentu, do takiego draftu, który zaproponowaliśmy. I chcielibyśmy, żeby właśnie ten dokument określał w perspektywie piętnastu lat. Nadawał harmonogram realizacji określonych przedsięwzięć właśnie remontowo-inwestycyjnych na naszych ulicach, uwzględniając ich stan techniczny, ale i sposób eksploatacji, tak? Bo wiemy, że są ulice bardziej uczęszczane, mniej uczęszczane. To wszystko będzie poddawane ocenie jak najbardziej dzisiaj profesjonalnej. Program pokazuje też stan drzewostanu, pokazuje również ustawienie znaków, więc jest bardzo ciekawym narzędziem do tego, żeby można było tą analitykę przeprowadzić w, w obszarze tutaj właśnie tego, jak te ulice powinny być remontowane. No i naszym wspólnym celem całego zarządu jest przeznaczanie na każdy kolejny rok określonej puli środków finansowych po to, żeby móc w sposób systemowy faktycznie te drogi i ulice w naszym, i chodniki po prostu remontować. Także aby było, aby było bezpiecznie, wiecie Państwo doskonale, że dzisiaj przy tej intensywności ruchu, jaką dał nam tunel, tak?
Aby było bezpiecznie, Pani Prezydent.
Bo to jest nieustające źródło ruchu, tak? Taki silnik komunikacyjny, który, który, który dzisiaj napędza też organizację ruchu wewnątrz miasta. Kiedyś jak były promy, no to wiadomo, one regulowały w pewien sposób rytm natężenia ruchu w naszym mieście. Dzisiaj jest trudniej zaplanować tego typu rzeczy, bo musimy uwzględniać między innymi właśnie tą ciągłość dopływu samochodów, głównie na tych ulicach, które dzisiaj prowadzą nas w kierunkach czy obwodnicy wschodniej. Przypomnę tylko, że przygotowujemy się, już w październiku nastąpi otwarcie ulicy dzisiaj nazywanej jeszcze Nowojachtową. Mamy dzisiaj ulicę Sienkiewicza w, w remoncie, tak więc ona też zaburza nam ten układ komunikacyjny, szczególnie dzielnicy nadmorskiej. No ale mamy również tutaj ten układ komunikacyjny głównie do granicy w Albek i intensywność weekendową, jak również świąteczną, które też musimy uwzględniać, krótko mówiąc, przy planowaniu takich przedsięwzięć inwestycyjnych. Także przygotowujemy się do tego i wierzę głęboko, że tutaj w komunikacji dobrej z mieszkańcami będziemy to realizowali. Ja chciałabym dzisiaj podziękować po tym sezonie za to, że naprawdę bez większych problemów em, zamknięcie ulicy Sienkiewicza nie, wy, nie wybudziło jakichś, jakichś takich niespodziewanych perturbacji tutaj komunikacyjnych. Pewne odcinki będą już niedługo oddawane, kolejne...
Jest już otwarty odcinek od Matejki do Piłsudskiego, można przejechać.
No proszę, pięknie. Ja tam już teraz rzadziej, rzadziej korzystam, więc o tym nie wiedziałam, ale cieszę się bardzo. Natomiast kolejne będą też remontowane i bardzo długi odcinek właśnie ulicy Sienkiewicza będziemy mieli zamknięty i wówczas więcej sił i środków będziemy mogli poświęcić. Przede wszystkim chcemy postawić na ulicę Krzywoustego, tak żeby ją właśnie wprowadzić do ulicy Sikorskiego. Też tam ten ruch komunikacyjny jest, odbywa się w bardzo złym stanie. Ulica Piłsudskiego jest w obszarze tutaj naszego zainteresowania. No i te drogi osiedlowe. Chcielibyśmy, żeby i na Posejdonie, i na osiedlu zachodnim, tak, ulica Wielkopolska, i na Prawobrzeżu też mamy tam bardzo na uwadze to, że stan techniczny tych dróg przez ostatnie lata został niestety zaniedbany.
Na koniec naszej rozmowy zaprośmy naszych mieszkańców na festiwal artystyczny Wojska Polskiego, po raz pierwszy organizowany w Świnoujściu. Będzie wiele się działo, bo będzie i parada wojskowa, no ale co w szczegółach to pani prezydent pewnie ma w głowie i Wszystko wie.
No tyle się dzieje, że, że, że faktycznie czasami mam takie wrażenie, że umykają mi właśnie nawet tego typu informacje, ale cieszę się, że pan redaktor pamięta o tym, że przed nami rozpoczęcie tak naprawdę obchodów jubileuszowych osiemdziesięciolecia polskiego Świnoujścia. Tak jak obiecywaliśmy mieszkańcom, będziemy bardzo też to celebrowali, ciesząc się, że tutaj jesteśmy Polkami, Polakami mieszkającymi na tym, na tym, na terenie naszych przepięknych czterdziestu czterech wysp. I już w tą sobotę i niedzielę, e, tak, festiwal artystyczny Wojska Polskiego, orkiestry reprezentacyjnej Wojska Polskiego, całego zespołu, który tutaj przypomnę tym, którzy nie pamiętają, ósmego stycznia w Amfiteatrze Miejskim odbyło się niesamowite wydarzenie, bo zima, myśleliśmy, że, się, że, że będzie ciężko zgromadzić mieszkańców, a był pełen, wypełniony po brzegi amfiteatr mieszkańców, którzy przyszli i ten półtora godzinny spektakl obejrzeli. I wtedy właśnie pojawiło się mnóstwo głos, głosów, że chcielibyśmy to w, też w, w innym okresie i udało się. Bardzo się cieszę. Tutaj e, dziękuję za wsparcie Ministerstwu Obrony Narodowej, osobiście też panu ministrowi Stanisławowi Wziątkowi, panu premierowi e, Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi, że właśnie w Świnoujściu ten festiwal będzie mógł się odbyć. Będą prezentacje sprzętu wojskowego, będą parady wojskowe, będą orkiestry dęte, no i będzie gala finałowa w niedzielę o godzinie dziewiętnastej w amfiteatrze z występem Nataszy Urbańskiej jako gwiazdy właśnie tego festiwalu. I to wszystko bezpłatne, więc wszystkich bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Przybywajcie, dzieci, dorośli, seniorzy, serdecznie wszystkich zapraszamy. Cieszmy się z, polko, z, pol, z polskości Świnoujścia.
To ja tylko dodam, wypełnię swój dziennikarski obowiązek. Wydarzenia będą także w dzielnicy w osied- na osiedlu Warszów i Przytór. Tamte sceny także zapełnią się dźwiękami orkiestr wojskowych.
Tak, poprosiliśmy właśnie o to, bo bardzo to, to duży nacisk chcemy położyć na to, żeby prawobrzeżna część Świnoujścia również poczuła się równoprawnym uczestnikiem wydarzeń właśnie tych kulturalnych, tych jubileuszowych, które przygotowujemy. Także na scenie Przytór Warszów również będziemy gościli orkiestry wojskowe.
I tu stawiamy kropkę w programie Wieści z Urzędu. W telewizji Słowianin gościliśmy panią prezydent Świnoujścia Joannę Agatowską. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję również serdecznie, zapraszam.